Okej, już wiem, że ten vlog będzie najbardziej dziwnym i chaotycznym vlogiem, który nagrałam, dlatego że od kilku dni miałam bardzo średni humor, co przełożyło się niestety na to, jak ten film wygląda. W ogóle mam strasznie spaloną buzię od słońca, nie wiem, czy to widać. Ale tak, leżałam na słońcu i nie jest dobrze. Twarz to jeszcze, twarz to jeszcze nic, ale brzuch i nogi dramat. Zdecydowanie wracam do pianek samoopalających. W przyszłym tygodniu będę się opalała na vlogu, więc też Wam pokażę. Ale chciałam Wam mimo wszystko opowiedzieć trochę o radzeniu sobie ze złym humorem, dlatego że tak jak wspominałam, ostatnie dni nie należały do najprzyjemniejszych dla mnie. Czasem tak jest, że albo coś konkretnego się przydarzy, co spowoduje, że nasz humor się psuje, albo po prostu jest to szereg różnych zdarzeń. I u mnie wydarzyła się ta druga opcja, po prostu jakoś tak wszystko się w ostatnim czasie nałożyło, że mi było albo smutno, albo byłam jakaś wkurzona. Na szczęście czuję, że ten stan już mi pomału przechodzi. Na pewno było to też powiązane z moją alergią. Ja y, niestety mam tak, że jak coś mnie boli albo coś mi dolega, to też jestem E, w stosunku do ludzi może nie, że niemiła, ale zachowuję taki duży dystans, co też powoduje to, że gdzieś tam tworzą się różne konflikty i tak dalej. Ale chciałam Wam powiedzieć o tym, jak ja sobie z tym radzę. Oczywiście w tym vlogu możecie zobaczyć, że ja sprzątam mieszkanie. Sprzątanie bardzo mi pomaga się odstresować i to jest taka czynność, która i ja mogę wyłączyć jako tako myślenie i skupiam się na tym, co jest tu i teraz, na tym, co muszę zrobić i to jest super moim zdaniem. Jest to super praktyka, jeśli chcemy nauczyć się właśnie działać tu i teraz. To jest naprawdę bardzo pomocne, więc przede wszystkim sprzątanie. Upiekłam też w tym vlogu tartę z truskawkami, dlatego że miałam w lodówce więcej truskawek i stwierdziłam, że okej, osłodzę sobie jakoś w tych dniach życie i faktycznie udało się, także też zobaczycie później przepis. Serio, zróbcie sobie, wyszła przepyszna.
Z takim kremem budyniowym, naprawdę sztos. Ale chciałam też powiedzieć o jednej rzeczy, której w tym vlogu nie zobaczycie, mianowicie czytanie. Ja w takich momentach, kiedy jest mi naprawdę smutno, sięgam bardzo często po książki i albo to są e, powieści, które, w które mogę po prostu wejść w ten świat, mogę się, mogę się zagłębić, żyć tą historią i to faktycznie pomaga mi się odstresować. Albo jest to słynny Osho, czyli książka, o której już wiele razy mówiłam i na pewno wiele razy jeszcze powiem, dlatego że to jest taka pozycja, do której ja naprawdę regularnie wracam. Mam wrażenie, że ta książka to jest takie trochę moje safe book, naprawdę. Chciałam podzielić się z Wami kilkoma fragmentami. Jeśli nie czytaliście tej książki, może one Was zachęcą. Jeśli któregoś dnia dotrzesz do prawdy, dowiesz się, kim jesteś, wtedy staniesz się autorytetem sam dla siebie. Nikt nie może być autorytetem dla drugiego człowieka. Zabawa w autorytety powinna zniknąć z tego świata. To jest ciekawe i warto y, trochę się nad tym pochylić i przemyśleć. To jest bardzo fajne. Kiedy jesteś szczęśliwy, jesteś kimś zwykłym, bo bycie szczęśliwym jest zgodne z naturą. Stanie się kimś nieszczęśliwym wyróżnia cię. On tutaj ogólnie bardzo dużo pisze o tym, że ludzie często mm, chcą być nieszczęśliwi, dlatego że jest to taki inny stan, który wymaga przede wszystkim zainteresowania ich osobą. To jest mniej więcej tak, jak spotykacie się z kimś z rodziny czy ze znajomym na ulicy i pytanie, co słychać, tak? Macie, macie zawsze dwie opcje, albo odpowiecie wszystko ok i to będzie dosyć zwykłe, tak naprawdę nikt nad wami się nie pochyli, albo możecie wybrać tę drugą opcję i zacząć dzielić się swoimi problemami, zacząć opowiadać o tym, jak bardzo jest wam źle na przykład w danym momencie w życiu. Tym samym ta druga strona zaczyna okazywać wam większe zainteresowanie, a ludzie gdzieś tam podświadomie tego potrzebują. Dlatego bardzo często my za bardzo skupiamy się na tym, co jest złe w naszym życiu, bo to nas jakoś wyróżnia, niż na tym, co jest dobre. I ta książka pokazuje też, jak mm, fajnie można się tego po prostu oduczyć i jak skupić się na tym, co jest tu i teraz, bo tak naprawdę to jest najważniejsze. No i tutaj właśnie kontynuacja tego. Ego nie pozwala Ci na to, byś był zwyczajny, dlatego ludzie tak wiele opowiadają o swoich nieszczęściach. Dzięki temu czują się wyjątkowi. To jest dokładnie właśnie to, co mówiłam. I tutaj też super fragment musicie usłyszeć. Czujesz, że istniejesz, kiedy masz za ciasne buty. Gdy buty są dobrze dopasowane, nie czujesz ich na stopach. Zapominasz i o butach, i o stopach. Kiedy nie boli cię głowa, zapominasz, że ją masz. Do tego, by poczuć, że masz głowę, potrzebny jest ból. Jakie to jest prawdziwe i to jest kwintesencja życia tak naprawdę i tego, jak my często do niego podchodzimy. Rzecz, która serio wymaga dużego zastanowienia. Bycie szczęśliwym jest możliwe tylko dzięki temu, co masz. To, czego nie masz, nie uszczęśliwi cię, może jedynie cię unieszczęśliwić.
To jest bardzo dobry fragment. Ja Was zachęcam do sięgnięcia po tą książkę i to ja już nawet nie mówię o takich e, gorszych momentach w Waszym życiu, dlatego że ja pierwszy raz ją czytałam, kiedy wszystko było w porządku i ona zupełnie inaczej do mnie trafiła niż na przykład teraz. I to jest też serio książka, do której ja bardzo często wracam. Widzicie, że mam tutaj sporo tych rzeczy zaznaczonych, pomazanych. Uważam serio, że warto mieć ją w swojej bibliotece. Także to jest taka polecajka ode mnie, zarówno na te gorsze i lepsze dni. No ale tak, właśnie ja czytam, kiedy mam zły humor bardzo często i to mi serio pomaga. Powieści też są fajne, bo tak jak mówiłam wcześniej, my możemy wejść w ten świat i żyć jakby na równi z bohaterami w danym momencie, przez co troszkę zapominamy o tych naszych problemach, naszych gdzieś tam e, troskach aktualnych i tak dalej. E, możecie mi napisać, co Wy e, stosujecie na takie gorsze dni. Jestem bardzo ciekawa, bo u mnie te, o których Wam powiedziałam, no sprawdzają się, aczkolwiek ostatnio nie wiem dlaczego ten mój stan trwał dosyć długo, bo ja czasem tak mam, że nawet bez powodu jestem jakaś smutna, zła, bo mam jakieś takie lęki, obawy, na przykład dotyczące przyszłości, dotyczące bliskich. Strasznie dziwne to jest, ale z reguły mi to też przechodzi bardzo szybko, a tutaj ten mój zły humor i właśnie te lęki trwały bardzo długo. Także na szczęście mijają, to jest normalne, każdy ma prawo do gorszego dnia, o tym pamiętajmy, jesteśmy tylko ludźmi.